Dzień dobry. Dzisiaj mnie nie widać, a widać tylko opakowanie, które chciałbym Wam pokazać. SmallRig, czyli mały rig. <laughs> Dobra, rzecz przyszła z Chin. Jest to SmallRig jest producentem, który robi naprawdę wysokiej klasy akcesoria fotograficzne. Tutaj mamy dwupak, który ściągnąłem. Najlepsze jest to. Jest to opakowanie plastikowe, które może być niebezpieczne. Trzymaj to z daleka od dziecka. No, dziecko na pewno sobie, nie wiem, założy to na głowę. Idiotyczne po prostu ostrzeżenia. Ciekawe, kto im to kazał pisać. Może nasi unijni geniusze. Bo chyba tylko tam można takie rzeczy wymyślać. Dobra, co tu mamy? Ściski. Ściski, które mają całkiem spory zakres pracy. Od tutaj 55 mm do, jak to ściśniemy, to tutaj mamy w granicach 10 mm. No i zobaczcie, że ten ścisk jest naprawdę porządny. Tutaj nie ma żadnych plastikowych części. Macie stalowe gwinty, stalową rączkę. Reszta jest aluminiowa. Tutaj są stalowe takie trzpienie, żeby to się mogło wyginać. I okładziny gumowe tutaj w środku, żeby nie zniszczyć oczywiście elementów, na których to będziemy zaciskać. Co jeszcze jest potrzebne w takich elementach? No oczywiście te gniazda, czyli tutaj mamy dwie sztuki, duży i mały gwint statywowy. Mega mocne. Ja naprawdę tutaj korzystam w wielu miejscach z takich zacisków. W sumie nawet nie tylko w fotografii, ale również w domu. Jak coś potrzebuję docisnąć, to te ściski są naprawdę, naprawdę bardzo mocne. Pewny chwyt, nie niszczycie powierzchni. No i przez te dwa gwinty możecie mocować tutaj sporo elementów. Czyli to akurat był zakup właśnie jako dwupak. Troszeczkę niższa cena. Link tradycyjnie w opisie. Polecam. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć.